Dokręcam część jeszcze, bo się okazało, że mi się skończyła pamięć. I tu mam z tym problem ostatnio cały czas, więc to jest druga część poprzedniego filmu. Więc kurtka Synergy. Firma dla mnie żadna, ale jest, ludzie kupują rzeczy z High Streeta, no rozumiem. Mam ją z worka, poszła za 15 funtów. Bardzo fajny sweter. Owcza wełna Freda Perry'ego. Poszła do Włoch. Pamiętajcie, jak do Włoch wysyłacie, to zawsze track and sign. Zawsze, co by to nie było, bo stracicie. W zasadzie prawie praktycznie wszystko do Włoch, co wysyłam, idzie w piach. To jest bardzo ciekawa sprzedaż. To jest kamizelka. Wygląda jak kuloodporna. Jest to kamizelka do paintballu. I ta kamizeleczka, proszę Państwa, poszła za 97 funtów plus dycha wysyłki do Niemiec. Niemcy się zbroją normalnie. Bluza North Face'a. North Face, wiadomo, dobra firma. Ktoś dał mi ofertę chyba dwie dychy, przyjąłem już w końcu za 10. razem. I tutaj ciekawostka z Amazona. Ja Amazona nie pokazuję prawie w ogóle, ale proszę. Wiem, że takich rzeczy się nie bierze ze sklepu, no bo niby jak. Ja kupiłem 3 takie sztuki po piątce. Sprzedają się za 15 funtów i się w miarę sprzedają. Ja na Amazonie nie reklamuję nic, a tutaj mimo wszystko poszło to za 15 funtów, więc mam tam gdzieś na czyściocha, wyjdzie mi z 3-4 funty, nie? Tego typu rzeczy ludzie nie lubią kupować w sklepach, wolą na internecie. Więc to jest temat, który można poruszyć. Jak gdzieś widzicie, często w charity zrzucają ludzie po prostu, no co tu dużo mówić, jak ktoś zmarł, wszystkie jego pozostałości, w sensie tego typu rzeczy właśnie oddają do charity i są tam po 3-4 funty. Normalnie w sklepie kosztują właśnie około 15-20 funtów taki worek. Więc to jest warty temat poruszenia. I tu wracamy do ostatniej rzeczy, o której Wam chciałem powiedzieć. Proszę. Piękniutkie buty doktora Martensa z limitowanej wersji. Przyjąłem ofertę 160 funtów. I no co tu dużo mówić, to jest dla mnie solidny zysk, bo one mi kosztowały w tak ogólnie w rozrachunku gdzieś około 50-60 funtów. Więc 160 funtów to jest tak czystego zysku chyba z 8 dych. Dobra, to jest dokończenie poprzedniego filmu, więc wrzucę dwa filmy dzisiaj i proszę jakiś komentarz, subskrypcję, cokolwiek tam byście sobie chcieli napisać, jakieś pytania macie na temat handlu na eBayu i nie tylko, to chętnie podpowiem. Jak chcecie pytać o Amazon, to się wypchajcie. Ja nie podpowiadam, jak się handluje na Amazonie, bo nie lubię handlować na Amazonie. Handluję tylko dlatego, że mam niektóre produkty, które wiem, że są szybciej sprzedawalne na Amazonie. A i to jest moje szóste konto na Amazonie, nie do końca moje i nie polecam. Osobiście z całego serca nie polecam. Dobra, rozgadałem się znowu. Cześć, dzięki, dajcie jakiś komentarz.